Jak mogłoby wyglądać wnętrze Resursy? Można zobaczyć na najnowszej wystawie prac studentów Katedry Architektury i Wzornictwa Wydziału Sztuki Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego w Radomiu. Sześcioro z nich, Monika Delega, Joanna Karpeta, Maksym Lisowenko, Joanna Skowrońska, Magdalena Traczewska i Natalia Kiraga, w ramach Studenckiego Koła Naukowego Forma, działającego pod opieką Aleksandry Kwiecień i Marty Orzechowskiej-Ochni, podjęło się niecodziennego zadania.
Projekt polegał na tym, że studenci na początku poznali historię Resursy, yy, oczywiście zapoznali się z wnętrzami tego obiektu zabytkowego, a następnie razem z nami przeprojektowali tak, jak każdy z nich czuł lub jaką miał, jaki miał pomysł, wnętrza Resursy. Myśląc o tym, że nie zmieniamy funkcji tego miejsca, jest to da-, dalej obiekt galeryjny, dalej obiekt użyteczności publicznej, ale troszeczkę inaczej potraktowany. Potraktowany w sposób nowoczesny, w sposób bezkompromisowy, trochę może futurystyczny.
Efekt ich prac można podziwiać w jednej z przestrzeni wystawienniczych Resursy, czyli miejscu, którego nową aranżację zaproponowali studenci.
Jest to taka wystawa, można powiedzieć, niecodzienna, bo wystawa projektów architektonicznych, aranżacji wnętrz. Mieliśmy w galerii już tego typu wystawy, ale niemniej jednak należą one do rzadkości, a wystawa studentów jest u nas w ogóle po raz pierwszy.
A skąd w ogóle pomysł na tego typu przedsięwzięcie projektowe?
Ten pomysł się zrodził w momencie, kiedy Wydział Sztuki razem z Resursą był współorganizatorem wystawy towarzyszącej festiwalowi filozoficznemu imienia Leszka Kołakowskiego. I zaczęliśmy sobie rozmawiać na temat naszej dalszej współpracy jako dwóch instytucji mających związek z kulturą i ze sztuką. I między innymi wtedy pojawiła się ta myśl, by w tych ładnych salach Resursy, galerii zrobić wystawę i robić wystawy naszych katedr, gdzie będą mogli się prezentować nie tylko studenci, ale również prezentują się w tych galeriach i nasi pracownicy.
Wystawa studenckich projektów alternatywnego wystroju wnętrz Resursy, połączona z prezentacją innych aranżacji przygotowanych przez wykładowców Katedry Architektury i Wzornictwa, będzie czynna do siódmego maja. Serdecznie zapraszamy.